Witaj na kanale Napisz Siebie w pisaniu dla dobrostanu. Ja mam na imię Asia i dziś zapraszam Cię do praktyki świątecznej. Jeśli więc chcesz świętować przez pisanie, to moja propozycja jest odpowiedzią na Twoją potrzebę. Dziś będziemy tworzyć świąteczne listy, jednak nie mają one nic wspólnego z listami rzeczy do zrobienia, wręcz przeciwnie. Chciałabym zaprosić Cię właśnie do stworzenia dwóch list. I nagrywam to w okresie Bożego Narodzenia, jednak jeśli świętujesz z innego powodu, to oczywiście możesz też sięgnąć po tę praktykę w każdym innym momencie, kiedy coś świętujesz. Jeżeli nie wiesz, jak tworzy się listy, w opisie pod tym filmem będzie link właśnie do takiej praktyki tworzenia listy, z której możesz skorzystać. Tutaj przedstawię tylko główne zagadnienia, a potem będziemy już pisać. Według praktyków pisania najwięcej korzyści przynosi lista stu elementów. Ale jeżeli brakuje Ci czasu, czy chcesz po prostu po raz pierwszy spróbować em, takiej techniki, równie dobrze trzydzieści bądź pięćdziesiąt elementów na pewno przyniosą również widoczne dla Ciebie efekty. Jeżeli pierwszy raz tworzysz listę, możesz się zastanawiać, czy ponumerować ją od razu, czy numerować w trakcie. Jest to w Twojej gestii i możesz spróbować raz zrobić tak, raz tak i zobaczyć, która z tych technik bardziej, bardziej Ci odpowiada. Jeśli jesteś już więc w gotowości do tego, żeby tworzyć listę, zapraszam Cię do zapisania po jednej stronie słowa, słowa święto, a po drugiej stronie słowa światło. W liście będziemy zapisywać kolejno wszystkie skojarzenia, które są z danym słowem czy tematem. I nie ograniczamy się tutaj. Jeżeli te skojarzenia idą już później w inną stronę od tej pierwotnej, to nadal pozostajemy właśnie w praktyce i próbujemy zapisywać to wszystko, co pojawia się bez wewnętrznej cenzury, bez zatrzymywania się. Jeżeli mamy taki moment, że utkniemy, powtórzmy ostatnie słowo albo piszmy nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jest to praktyka ograniczona objętościowo, a nie czasowo, więc teraz możesz zatrzymać filmik i kiedy będziesz uzupełniać listę święto i listę światło, Po prostu włącz go wtedy, kiedy zostanie ona już zapełniona, bez względu na to, czy będzie to sto, pięćdziesiąt czy trzydzieści elementów. Pamiętajmy o tym, że możemy właśnie na początku ponumerować sobie całą stronę właśnie do takiej liczby elementów, którą chcemy w niej umieścić, a możemy robić to po prostu podczas samej praktyki. Przeczytaj teraz obie te listy. Spróbuj dokonać jakiegoś pogrupowania wyrazów, które wydają Ci się mm, pasować jakoś do siebie. Mogą być to mm, słowa z jednej z list, a mogą być to słowa właśnie z obu list. Zobacz, gdzie są punkty wspólne. Zobacz, gdzie są punkty, w których pojawia się właśnie jakiś, jakaś różnorodność, jakieś może przeciwieństwo. I kiedy będziesz już widzieć sens, który wyłania się właśnie ze stworzenia obu tych list, podsumuj jednym zdaniem, zapisz to zdanie i świętuj dalej w takiej formule, jaka do Ciebie przyjdzie i jaka zaprosi Cię do właśnie dalszego celebrowania. Do zobaczenia.